Siema. Z tej strony wojownik z ogromnym mieczem. I okazuje się, że mam sto procent win ratio w walkach ulicznych przeciwko kobietom i osobom niepełnosprawnym. A dzisiaj będziemy wyjaśniać kogoś innego, bo... O kurna. Yy, dasz umrzeć się? Dzięki. Yy, dzięki za fraga. Dzisiaj będziemy grać Lethality Aatroxem na supporcie, co jest dosyć ciekawą sytuacją. E, Ciężko mi jest podejść do tej szmaty, ale to dlatego, ponieważ jest szmatą, jak sama nazwa wskazuje. Chciałbym e, cofnąć się i kupić jak najszybciej buty. Mam nadzieję, że to mi się uda. Stracę dosyć sporo expa, ale no trudno. E, buty się przydadzą, zgarnąłem First Blooda, cała moja drużyna umarła w tym czasie. Plan jest taki, żeby iść w Lethality. Zgadza się. Możliwe, że pójdę najpierw w Eclipse'a. Umbral Glaive też pewnie się znajdzie. Nie wiem, co robi Ezreal. Chyba troluje linię, ale... To jest... <laughs> Ty kurna, ziomuś, normalny jesteś? Nie, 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 nie. Nie mam nawet jeszcze, dobra, po pierwsze gram bez A D carry'ego, bo ten ziomek to nie jest człowiek, tak patrząc na oko. A po drugie potrzebuję expa, a expa nie będę miał, ponieważ gram bez A D carry'ego, bo to nie jest człowiek tak na oko. <laughs> Czemu coś takiego się wylosowało? Kurna, szwa. To mógł być każdy, to mógł być, to mógł być faker na A D carrym, a mam tego gościa. I jeszcze gram w Lux Caitlyn oczywiście, więc będą mnie trochę połkować, ale na all-inie powinno być ok, jeśli mój A D carry będzie grał, a nie wygląda, jakby grał na ten moment. Ty, czy ona nie troluje przypadkiem? Trochę strollowała, straciła flasha i bardzo dużo H P. Ja też straciłem bardzo dużo H P, ale nie powinienem pod... Jezu święty, on może przestać przyjmować skillshoty, czy, czy jak e, będzie kolego? Potrzebuję trzeci level. Ja nie żyję. Było blisko. To ja pod turetem nie mogę grać, co ciekawe. Troszeczkę niefortunna linia się złożyła, ponieważ no gramy w najbardziej głupi shit w historii. Jeszcze gram z ziomkiem, który grać nie potrafi. Co to kurna było? Stary, ty jesteś prawdziwym człowiekiem? Chyba nie. On dostaje dive'a tutaj. Dobry Arcane Shift, Jezu kochany. Chyba zaraz będziemy musieli dokonać akcji medytacji, czyli tak zwana ucieczka z tej linii. Ja idę gonić tą Caitlyn w pizdu. Nie wiem, gdzie się recalluje, ale przerwę jej recall tak czy siak. Siema, jesteś tutaj gdzieś, baby? Jesteś, ty. Dobra, umrę za to. Żartowałem, nawet nie muszę. Dzięki za killa, nobie. Dawaj ją zabijemy. Ty, ona nie żyje. Nice, ty. Dobra, dawaj, kurna, bierzemy tego wave'a jeszcze. W pizdu. Żartuję, umrę od creepów. A nie, od Ahri! Arigato! Mamy midlanera na midzie! Żartuję, na bocie! Na bocie midlanera mamy. Arigato! Co tu się dzieje w ogóle w tym meczu? No dobra, ale wyszło nie najgorzej ogólnie, jakby nie patrzeć.
Jezu, święty ten S, aż mnie w oczy kuje, jak on gra. On ma osiem creepów, nie potrafi last hitować i umarł trzy razy w cztery minuty. Panie Boże, litości. Możliwe, że on jest zautofilowany, a ja nie wiem, ale no kurna litości dla mych oczu, bracie. Bo to jest przesada, przesada. Ona będzie chciała to frizować, naprawdę. Ona straciła właśnie sto tysięcy health'a. No ogólnie to, że oni sobie to sfrizowali, to nie ma większego znaczenia. Dobrze, że mam tego małego dasha, który pozwala mi dodżować skillshoty, bo bez niego mogłaby być mega lipa. I tak jest lipa, bo gram z niedorzecznie słabym typem, ale jakbym ich zolinował, to bym ich zabił, nie? Chyba że ktoś tutaj jest, bo tak jakoś mega dziwnie grają, widzę. Wow, ty, ona może z tego tak o wyjść? Wy, ty, wy? Myślałem, że to ją przyciągnie, ale najwyraźniej nie. Dobra, no ja mam flasha za osiem sekund, Ezreal nie dodżuje nadal. Szkoda, że jestem trochę do tyłu w expie, nie? Oni użyli heala, co prawda. Pomogę mu to spuszować, bo widzę, że on jest mało ogarnięty. I bierzemy kolejnego wave'a. Bo jak oni kampią w krzaku i dostanę roota, to umrę, ale miejmy nadzieję, że tak się nie dzieje. Zostawię sobie spele na wszelki wypadek, jakby chcieli mnie dojechać. I cofam. Po Dirka, kupuję Dirka w bazie. Nawet jak będę iść w Eclipse'a, to Dirk jest mega silnym pierwszym zakupem. E, ja też z wielką chęcią zacznę roamować, bo granie na bocie to mija się z celem. Ja jestem bardzo silny, a tego nie utylizuję. Ahri będzie miała co prawda ulta, ale dopóki go nie ma, to może tam mogę podejść. Nie wiem, jak dużo jej brakuje, albo jak mało. Jest duża szansa, że ma go zupełnie zaraz, bo mój Wiktor już ma. E, jest Vi tutaj za to. Czy ona w ogóle ze mną wygrywa? A, wygrywa, bo tu jest Lux. No dobra, no, nie zabiją mnie raczej. Jeszcze flasha użyła przeciwna Ahri, więc mega spoko. Ahri flash za mój flash. Takie trady to ja mogę robić codziennie, kolego. Flash za flasha. Vi była na naszym, na naszych kaczkach, no przynajmniej ją przegoniłem z lasu i wybejtowałem trochę. I jeszcze czasu zabrałem im, więc jest git. Chociaż Ahri flash nie jest aż tak ważny, bo ona ma ulta nie co chwilę, co półtora minuty, więc ona będzie dosyć bezpiecznie mogła grać. Yy, ja biegnę. Jadę, jadę. On zintował, ale to nic. E, czy możemy się tu bić? Wydaje mi się, że coś możemy tutaj zrobić. Wystarczy tylko, że e, uwierzymy w to. Dobra, nie wiedziałem, że Ahri tutaj zeszła, kiedy mój Wiktor awczy. Kurde, gościu, musisz się ruszać. Kurcze pieczone. Nie, nie, zapomniałem zupełnie o tym, że Ahri zeszła, a mój ziomek stoi. On w ogóle kolejny raz on roamuje, a on nie schodzi. Czy Ahri ma aż taki dobry push w porównaniu do Wiktora? Znaczy jestem zdziwiony, że gościu nigdy się nie rusza. Ale dobra, wracam, wracam na bota. Wracam, wracam. Mm, jakaś patologia, coś, coś, synteges. Ja mam czwarty level dopiero.
Kurde, faktycznie, ona może po prostu z tego wyjść i nie ma z tym najmniejszego problemu. To jest ciekawe. Nie no, to, no to w takim razie to nie jest za dobry matchup, nie? Bo najlepsze to było na jakiegoś A D carry'ego, który z tego wyjść nie może, typu Twitch, Kog'Maw, no nie wiem, cokolwiek innego w sumie. A ona może użyć jednego spela i zawsze wyjdzie. Roamować? No chciałbym roamować, ale nie mam gdzie, to jest ten problem, że tak bardzo jakbym chciał roamować, tak po prostu mija się to z celem, bo na mida Ahri jest na midzie, a na topa za daleko, dlatego zostanę na bocie. Oni myślą, że ja poszedłem se, ponieważ tak było widać. Dobra, no ona ma zero H P, może będziemy mogli ją zdivować, jeśli tu nikogo nie ma, ale jest. Pytanie tylko, czy tu jest jeszcze Vi, to jest bardzo ważne pytanie. Jak na razie jej nie widzę, ale może się tu pojawić w każdej chwili. Kurde, co oni tak mogą wychodzić z tych speli? A, on nie ma many, on nie ma many. Ona też zresztą nie ma many, więc tutaj jakby tutaj wpadł Mastery, to byśmy ich zabili, ale no nie wpadnie, nie wpadnie, ja i tak tu zostanę. Kurde, ona rzuca te spele wręcz na ślepo, ale no ja, ja, ja tylko zgarniam expa, nie? Ty, Ezreal tu tepnął. Nice. I dawaj drugiego. Nice, ty, mega dobry tepek. Użył mózgu, gościu, użył mózgu. Yo, respekt. Udało się, udało się coś zrobić. Zostanę jeszcze przez chwilę tylko, żeby dopuszować tego wave'a i się cofnę. E, mam zero H P, a chciałbym jednak móc się wrócić po przedmioty. Żartowałem, ja nie żyję. Ty, przeżyłem, yo. Respekt dla mojego Ezreala, że chciałabym przeżył. Tylko żeby on jeszcze przeżył. On się kurna bije? Troszeczkę go zdradziłem, nie? Hmm, gdzie ona może być na tej Lux? No nie wiem, ja się po prostu cofnę. Cofnę się, bo nie mam nic lepszego do roboty, biorę to, biorę to i... Dżungler jakby był na tym bocie tyle killi, tylko że to jest też Mastery, więc ciężko powiedzieć, żeby to było więc dużo killi. Master ma dosyć słabe ganki w porównaniu do jakichś Vi, czy Gragasa, czy Amumu. On bardziej lubi farmić i bardzo dobrze, jest dosyć nafidowany. Master jak się nafiduje, to jest bestią. Może ja wpadnę na mida w sumie, tylko ona mnie społkuje do zera, jak pójdę z nią walczyć, a, a tego bym bardzo nie chciał. Pytanie, czy to jest wizja? Nie wiem. I tak raczej podejdę. To mnie, to mnie zatrzymuje Midasza? No to nie wiedziałem nawet. Krab stoi. Bum! Wybejtowani zostali. Nice. Mamy kraba do zabezpieczenia, jak i dragona. Chyba że on chce iść w enemy dżunglę, to też nie jest zły pomysł. W takiej sytuacji ja tam idę, kolego. Kurna, on ich... On ich pomiędzy turetami zabija? Ja pindole, ty! Mastery Gaming! On ich kurna tak pozabijał wszystkich. Damn! Respekt dla szefa. Kurna, on ich wziął, wbił się i wszystkich pozabijał. Niezły ten master, muszę przyznać, niezły. E, szczerze, ja zrobię teraz sztuczkę, czyli pójdę tutaj i pomiędzy turetami będę ich próbował dojechać, przynajmniej jednego z nich. A oni, ona wie.
Ty, czy ona nie strollowała? Mniej lub bardziej strollowała. Kolejny kill. Uciekaj, Byniu, Byniu, uciekaj. Chyba że ją zabijemy. Ty, w sumie? Ty, jak ja bym tutaj dobrze się skalibrował. Mm, ona cofa, okej. Wycofuje się, chyba czuje podstęp z naszej strony. Jak czuje podstęp, to ciężko będzie coś wykminić. Czy on chce robić naprawdę grompa? Nie, to już jest szalone. To już jest na maksa szalone, żeby tu robić grompa. Dawaj, kurna, jadę, Byniu. No musisz ją zabić, ja nie mam z czego, nie? Ona, ona mi tyle bije, a bo ona ma cały item. Dobra, zdodżowane. Ona ma cały item, ona jest y, o wiele silniejsza ode mnie, szczególnie, że no jeszcze niczego nie kupiłem. Eee, czy my tu możemy stać? O kurna! Ty weź ją dobij! Proszę ktoś! Eee, e, e, co teraz, co teraz? A! Zabiją, zabiją! Ja pindolę, proszę cię! Dobra. Ja umarł, ale przeżyłem ja. Tak, tak. To było wszystko przewidziane. Spontaniczne, lecz nie losowe, pamiętaj. E, sprzedajemy pota i kupujemy pikaksa kolejnego. Kurna, jaka patola się tu dzieje. Turbopatologia. Mój Wiktor umiera po raz trzeci. Mój Wiktor to jest zero trzy jeden. Ziom, ziomka nawet w grze nie ma. W ogóle on się nazywa E B E B. To jest jeszcze Pol Polish guy prawdopodobnie. Ale no, jeden, jeden K P. Za dużo w tej grze na, ludzi się na, nienawidział. Ja, skoro go nie ma, to w sumie zgarnę sobie chyba midwave'a. dwieście golda mi brakuje do itema, w pizdu. Co mi tam? Kurna, żebym tutaj nie umarł. Mój ten chce tu wjechać. Dobra, stać mnie cały item, biorę orakla i lecę. Może nawet tego Garena pójdę dojechać. Tego Garena też jeszcze w tej grze nie widziałem. Ale Volibear w ogóle ma dwa itemy całe. Na tanka, więc bije dużo depsa. Skoro jest tanki, to bije dużo. A ta gra nawet nie jest taka jeszcze wygrana, jest dosyć wyrównana. Mimo że e, Caitlyn już pisze open bot, open bot, ale ty kurna, co się dzieje? Chyba nie żyjesz, koleżanko. Dobra, ja idę na topa. Pomogę ci, Volibearze. Zabijemy go wspólnymi siłami. Ja jestem dosyć squishy, ale on mnie nie powinien zone-shotować.
Your team has destroyed a turret.
O, flash, no dobra. Flash to flash. Pójdę w enemy dżunglę. Tutaj może coś w sumie naświrować możemy. Ja jestem w okolicy. Ty, ona strollowała na potęgę. Tylko to jej nie wciągnie. O. Ty, ty, ty. Ty, ona zabiła go? Jak kurna ona go zabiła? To ta Vi jednak jest silna w miarę.
Destroyed a turret.
E, ja też umarłem chyba.
Chyba na pewno. Dobra, no jeszcze zrobiłem mu full combo, ale zabić go nie zabiję, nie? Pytanie tylko, czy ja chcę kończyć coś z tego Dirka? Chyba tak, chyba kupiłem Umbral Glaive'a, żeby móc wardy czyścić dla mojej drużyny, ale to zaraz. Chociaż... Eee, czy buty? Nie, idę w to. Idę od razu w Umbral Glaive'a. Przyda się czyszczenie wardów, chyba że wezmę to na cooldown i będę miał wtedy opcję możliwe i jońców kupić. Nie, w pizdu, nie, nie składam żadnych jońców, co ja jestem? Ja nie jończyk, ja biorę damage, biorę miecz, walka. Na bocie cały czas y, peaceful jeden na jeden. O, Wiktor wygrał, zimna Sigiemka, w końcu, w końcu, w końcu Ahri dostała za swoje. My możemy tu iść. Wydaje mi się, że walka będzie nieunikniona. Dobry sidestep. Okej, jeden leży, skibidi. Hmm. Jezu świętek, on ich jaką rzeź robi. W ogóle zobaczcie na czat. Kurna, chyba Caitlyn, e, chyba Caitlyn ma niemałe psychiczne problemy. Dawaj, kurna, killa, pyk. Dzięki. Caitlyn ma chyba niemałe problemy ze swoją psychiką. Time to vote yes, guys. Hmm, to chyba ona chce wyjść już z tego meczu. trzy siedem, a tak dobrze jej linia szła. Tak już sobie dobrze radziła. A tu Feller westchnął seller, nie? Dawaj, kurna, tym midem. Kończymy, mamy Void Grubsy. Mm, nie złapiemy jej. O kurde, kolego. Yy, czy ja mu chcę pomóc? Niezbyt. Mm, ja złapię ją na W? Nie złapałem, kurna, tak blisko. Weź zablokuj. Dobra, to nic, to nic, wszystko jest pod kontrolą. Wszystko jest pod kontrolą. Ja po prostu się cofnę na luzie. Chociaż może mu będę musiał pomóc? Nie, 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 nie będę musiał. Ona w ogóle zużyła anty-heala, co śmieszne, ale w sumie nie jest aż tak śmieszne, mamy w pizdu healingu. Także pomyślała, um, jak się nazywa ten item? O. A mi brakuje trzydzieści golda, dobra, to zostanę w bazie. Skąd ja tyle pieniędzy wziąłem? Nawet nie wiem. Ale brakuje mi dziesięć golda, dobra. W ogóle muszę przyznać, że to odkąd ten item queuing się zrobił, że tutaj się pojawia ten item, to to jest tak bezużyteczna funkcja nowa. Nie wiem, nie wiem jaki to ma sens, po co to dodali i co z tym zrobić, ale to, że to istnieje, to jest pomyłka. Kolejne coś, co zaśmieca U I. Zupełnie bezużyteczne to jest. No dobra, biegnę topa. Wydaje mi się, że możemy się bić, szczególnie, że ten Volibear żyje już dziesięć lat bez przerwy. Dobra, mam ją. Ej, czy tam Ahri nie została? No właśnie, tu jest Ahri. Chodź tu. Bum! Koleżanko, mamy dwa kile. Właśnie tak się trochę zagalopowałem. Ty, ja biegnę już za tamtym typem, a, a Waj, znaczy Ahri przeżyła. Ahri żyje, Waj jest na bocie. Widzę, że Caitlyn pushuje mi ale no chciałem tego top wave'a zgarnąć. W sumie dobra, pójdę zostawić wizję, póki mam okazję. Nie muszę się jeszcze za bardzo cofać, a zostawię wizję tutaj, pyk. I może przy okazji zbackdooruję tą Caitlyn. Fajnie by było. W sumie kurna idę, nie? Stary. Ja mam nie iść? Oczywiście, że idę.
<laughs> Ale przestraszona. Nie dziwię się. Nie dziwię się, ten master ma trzy itemy, to jakby gościu one-shotuje wszystko. Ja się cofam. Nie będę butów żadnych składał na razie. Po co mi buty? Tunelarza dawaj. Tunelarz wchodzi na rejony. Ja mam tyle itemów, co moje A D carry. Potęga Aatroxa supportowego. Zaraz jedenasty level też, to duży spike. dziesięć procent więcej A D na ulci, więcej healingu, movement speed, cooldown. Sporo, sporo. I przy okazji statystyki. Idę. No Talux troluje. Kurde, takich czyścimy? Go Baron, go Baron. Czemu oni nie biorą... Czy co, oni nie lubią wardów zabijać? Ja idę na mida, zabijemy tą Caitlyn. Człowieku. Jak ona gdzieś tu mi się pojawi? <laughs> Czemu kuzyn tak napisał? To ku kuzyna mają w enemy. Dobra, mam jednego, e, drugi ucieka mi. Czy mam jak ją dogonić? Nie, jest niedościgniona. O kurna, goni mnie demon. Demon życia i śmierci. Dobra, zadecydował nad moim losem. Zobaczmy, co pisze kuzyn, bo kuzyn musiał na czacie dokonać samorefleksji. Czy mogę zrobić wiąsy? Przypuszczam, że chciał napisać o wizji. Znak zapytania. Dlaczego każdy ma... Nie przeczytam tego słowa, jako że YouTube dokonałby restrykcji tego wideo pod względem monetarnym, a ja lubię być bogaty. Zgadza się, w tym miesiącu jedyne siedem milionów złotych. I czwarta wiadomość, trzecia gra z rzędu, to samo. Słuchaj, nie wszystko można wygrywać. Nie wszystko można wygrywać. Czasami los taki jest. A jak dzwoni kuzyn, to mój kuzyn. Nie no, słuchaj kuzyn. Będzie dobrze, następną wygrasz, stary. Jakby nie, nie wszystko można wygrywać. Starałeś się jak mogłeś, złożyłeś builda godnego polecenia, grałeś agro, play agro, zrozumiane, wszystko, wszystko było idealnie. Zawiodła tylko drużyna, więc... O kurna, ty bracie, jesteś martwy w pizdu. Pytanie, czy ten też nie jest martwy przypadkiem, mój gość. Nawet boję się podchodzić. Ja pindolę, ty. O, dobra, no jadę. Tam będzie niezła patola. Dobra, mam jednego. Czy ją dogonię? Nie, niedościgniona jest. O kurde, nie przydaszowała się. Co ty, nopku? Jezu, jaka kiwka, jaka kiwka, Sergio Ramos. Jak on został okiwany. Dawaj, lecimy dalej, dur. Dawaj, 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 łapię go. O, flash. Już go miałem na smyczy, nie? No ale my będziemy kończyć ten mecz tak po prostu? Najwyraźniej wygląda to, że nie no, nie kończymy, don't end, don't end. Bierzemy inhibitor. Spinguję im, że nie możemy, nie? Mimo że możemy, ale chcę dłuższy filmik. To jest taka technologia, psychologiczna zagrywka. Nie możemy, nie możemy kończyć. Nie możemy kończyć, drużyno. Nie możemy, nie możemy. Kurde, oni wszystkich ich zabijają. Ale master umarł, master umarł, musimy uciekać. We have to go, we have to cofka, tak, drużyno. Ta, musimy się wycofać. Dobra, kurna, bijemy się.
Dawaj killa. Killen machen. Dzięki. Czy my to skończymy? Nie, nie skończymy. Musimy się cofnąć. We have to back. To jest zagrywka. To jest zagrywka, żeby było dłuższe troszeczkę wideo, ponieważ miałem jeszcze o czymś powiedzieć. E, tylko muszę sobie przypomnieć o czym. Ty, miałem, miałem coś w głowie e, ostatnio. Aha! Byłem na uczelni e, po raz ostatni. Mówiłem o tym już, ale nie mówiłem, co mi się stało. To była najbardziej losowa interakcja w historii. E, ostatni egzamin, siedzę ze znajomym pod salą. Mówię tak, wiesz, tak mówię, dobra, no nie mam gdzie iść, to już zostanę pod tą salą, może ktoś przyjdzie i da odpowiedzi do pytań, nie? Pod, na egzamin, który czeka, bo nic się do niego nie uczyłem. By the way, zdałem go, gratulacje dla mnie, ale nieważne. I przychodzi jakiś ziomek, który jest chyba wykładowcą, nie wiem, jakiś losowy starszy facet, nie? Po prostu tam jest, yy, przychodził, a ja jadłem sobie pizzerinkę. Pizzerinkę. I on patrzy się na mnie i mówi, czy co on powiedział? Ale pan się obżera, czy coś takiego mi powiedział. I ja mówię, no faktycznie obżeram się. I on się na mnie popatrzył przez trzy, trzy sekundy, pomyślał nad odpowiedzią, powiedział tak. <laughs> Tak wiesz, takie... <laughs> Się leciutko zaśmiał i odszedł. A <laughs> najlepsze jest to, że idąc trzy metry dalej, popatrzył się na jakąś losową dziewczynę na korytarzu i powiedział do niej, a pani się nie obżera. I nie wiem, o co chodziło, czy nie wolno było w tamtym miejscu jeść, czy co, ale no, po, popatrzył się na mnie, powiedział, ale się pan obżera. <laughs> Nie, nie mogłem z tej interakcji, taka losowa była. Kurna, tutaj gdzieś jest przeciwny Garen, nie? Dawaj go. Bum! Mamy killa, dziewiąty wręcz, siedem asyst, pięć killi. Także to była najbardziej losowa interakcja, jaką miałem od dawna. Dosłownie myślałem, że rozmawiam z N P C-tem, ale nie, to był prawdziwy człowiek. To był prawdziwy człowiek, który mi się natrafił. I prawdopodobnie to był nawet wykładowca. Możliwe, że nawet profesor. Kto wie.